Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Bike Test. W poprzedniej serii kupiłem i sprzedałem Specialized Big Hit 1. Ostatecznie sprzedałem go za 4000 i nic na nim nie zrobiłem. Sprzedałem go po kosztach, a dzięki temu, że część materiałów, które w niego włożyłem, były od sponsorów, no nic na nim nie straciłem, ale nie był to dobry interes, dlatego chciałbym, żeby teraz było inaczej. I jadę po Ghosta ALAS, o, już się zagubiłem. Kosztuje on 5,5 tysiąca, znegocjowałem cenę do 5000. Nie jest to jakaś super okazja, dlatego jeśli właściciel się nie zgodzi na 4,5, maksymalnie 4700, to nic z tego nie będzie. Czeka mnie godzina teraz drogi metrem, no i zobaczymy. Jeśli się nie zgodzi na to, to zmarnuję te 2 godziny w jedną i w drugą stronę. Przedstawię wam teraz mój plan negocjacji. Jezu, ale jest zimno, chyba z minus 5 stopni, odczuwalna minus 20. Tak, idę tam. Mówię, no ustaliliśmy tą cenę 5000. Oglądam rower, przejadę się. Jeśli, no postaram się poszukać jakichś tam mankamentów, może coś mi się uda znaleźć, żeby o nich porozmawiać i pokazać właścicielowi, że no jeszcze można z czegoś zbić cenę. No i powiem na sam koniec tak, że mogę dać za niego 4600, dobra, 4700 maksymalnie, ale kupię go tylko dzisiaj. Jak dzisiaj się nie odezwie i nie zaakceptuje mojej ceny, to po prostu go nie kupię. No niestety, niestety nie udało mi się kupić tego roweru poniżej 4600 zł. Znegocjowałem z 5000 na 4600, bo ten rower, jak się okazuje, nie jest idealny. Pomimo tego, że wygląda jak nowy, ma 300 km tylko przebiegu, to jednak ma wady, z czego się cieszę. Także jadę teraz do bike parku, pokazać wam te wady, sprawdzę jeszcze, jak się na nim jeździ i co trzeba przerobić, żeby sprzedać ten rower drożej i na nim zarobić.
Do just what you want. You're the one I trust, and I always be right when I need some loving, baby.
Chyba nic się nie stało. Zacznijmy od zawieszenia. Najdroższym elementem tego roweru jest damper RockShox Super Deluxe Plus Coil Select. Jest on o wartości 1500 zł. Z przodu mamy RockShox Judy Silver TK o skoku 130 mm. Jest to średniej półki amortyzator, ale całkiem spoko do trailu, do all mountain, do enduro.
Ciężko, żeby temu amortyzatorowi coś dolegało. Właściciel przejechał na nim tylko 300 km, więc nawet nie pojeździł na nim 50 godzin, a co 50 godzin powinno się serwisować amortyzatory RockShoxa. Mamy tutaj prosty napęd 1x12, 12-rzędowa kaseta SLX-a, przerzutka SLX-a, no i z przodu nic nie ma poza korbą na Hollowtecha. Hamulce są całkiem niezłe, jest to podstawowa wersja Shimano, także nic specjalnego w sumie, ale mogłyby być twardsze klamki. Chodzi mi o to, że kiedy wcisnę klamkę i ten rower zaczyna hamować, to mogę jeszcze ją docisnąć dużo bardziej, co w sumie mi się nie podoba i chciałbym zweryfikować, czy te układy hamulcowe nie są zapowietrzone. Śmieszne jest to, że przed zakupem tego roweru jeździłem nim i oba hamulce tak piszczały, że mówię, panie, to trzeba obniżyć tą cenę z 5000, ponieważ tak, jeśli w najlepszym wypadku wystarczy odtłuścić tarcze hamulcowe i klocki i to tyle, ale to też są jakieś koszty i praca, a w najgorszym będę musiał wymienić i klocki hamulcowe, i tarcze hamulcowe, co będzie jakieś 2-3 stówy po prostu kosztów. Także proszę obniżyć cenę. A teraz jak jadę, to te hamulce są no całkiem w porządku, nic nie piszczy, więc albo mi się tak udało, albo nie wiem, o co chodzi, ale dosłownie wyjechałem teraz na ten rower i wszystko gra. Mogę wprowadzić jedną przeróbkę, która podwyższy wartość tego roweru, a jest nią obniżenie mostka o te dwie podkładki. Usuniemy wtedy rowerowi tą cienką szyjkę i będzie rower taki bardziej muskularny. Zobaczymy, czy nie wymienię też mostka na jakiś na przykład złoty albo biały. A rurę sterową prawdopodobnie przytnę, ale najpierw zobaczę po obniżeniu, jak mi będzie pasowała taka geometria roweru. Mam ochotę wymienić te opony. Są one całkiem fajne, ale chciałbym szersze, żeby ten rower wyglądał bardziej muskularnie i taki cienki bieżnik nie nadaje się na zimę i na trudne warunki. Zauważyłem, że też biegi dosyć wolno zmieniają, na przykład w porównaniu do mojego Cube'a, także chciałem to zweryfikować, dlaczego tak jest. Innym problemem tego roweru jest tak właściwie ta sztyca regulowana. Jest ona bardzo fajna, nigdy nie miałem w rowerze takiej sztycy, ale chodzi o to, że ona się rusza na boki, siodełko się rusza, także to mi się mega nie podoba. Jest to takie, no, odrzucające, szczerze mówiąc. No i kurczę, nie wypada, żeby w takim rowerze były zardzewiałe nyple. Co to w ogóle ma być? Trzeba te nyple wymienić, bo to jest jakiś baciew. Na początek zetrę brud z jazdy, bo im wcześniej to zrobimy, tym mniejsze prawdopodobieństwo, że uszkodzi się rama w przyszłości. Do tego użyję zestawu do mycia roweru, który możecie już zobaczyć na naszej stronie internetowej rowelas.pl, gdzie Was serdecznie zapraszam. Podczas czyszczenia zauważyłem kilka wad, jak zadrapania na przerzutce, które zostały zamaskowane pisakiem, albo zamazany pisakiem napis B'Twina na tylnym błotniku. Stwierdziłem, że zdejmę obydwa błotniki i sprawdzę, co się kryje pod tą taśmą, żeby się upewnić, że nie ma tam żadnej niespodzianki. A jeśli chcecie takie super narzędzia od King Tony, to macie kod rabatowy i link do zakupów poniżej w opisie. Najpierw zajmę się tą przerzutką, dlaczego ona tak wolno zmienia, a potem zdejmę koła i zajmę się układem hamulcowym, żeby zobaczyć, czy na pewno nie jest zapowietrzony.
Me and my girl, we do cardio. Up down like Mario.
'Cause yes, like Sicario.
Po sprawdzeniu tej przerzutki w sumie nic nie wyszło, biegi dobrze zmieniają, zakres jest dobrze ustawiony, więc możliwe, że te opóźnienia wynikają po prostu z mrozu. Zauważyłem tylko, że manetka jest poluzowana, to na pewno nie wpływa na zmianę biegów, ale warto ją przykręcić. Skoro już mam odkręconą klamkę hamulcową, to przykręcę ją tak, żeby była pozioma, bo klamka musi być w pozycji poziomej, żeby móc odpowietrzać hamulce. Zauważyłem też, że ten pancerz troszkę przeciera mi tutaj główkę ramy, także chcę ją zabezpieczyć i zrobię to taką gumową gąsieniczką od ProXa.
Merry Christmas, baby. Reindeer's coming out to play. Santa Claus is packing the presents.
Sprawdzę teraz, czy te hamulce są faktycznie zapowietrzone. Wątpię, ale wolę się o tym przekonać. Gdy zdjąłem tylne koło, niestety zauważyłem różne przerysania tylnego trójkąta ramy, także troszkę mnie to zaniepokoiło, ale to nie jest tragedia. Będzie to trzeba w jakiś sposób zabezpieczyć, może taką samą właśnie taśmą izolacyjną, ale może znajdzie się jakiś inny sposób. Niewiele osób wie, że rowery trailowe to jest mój ulubiony gatunek roweru, ze względu, że można jednocześnie podjeżdżać pod górę na nim przez to, że jest 12 przełożeń z tyłu na kasecie, także można na nim jeździć troszkę gdzieś dalej, a jednocześnie można wjechać w trudny teren i fajnie na nim się pobawić na zjazdach, także jest to rower dosyć uniwersalny. Dlatego jeśli nikt nie będzie chciał go kupić przez dłuższy okres, to sam go wykorzystam i pojadę na jakąś fajną wycieczkę w trakcie zimy, ale myślę, że to jest tak fajny rower, że ciężko będzie mi go nie sprzedać. Jak widać, dużo bąbelków wyleciało z przewodu. Przepompowałem płyn hamulcowy dwa razy, ale co ciekawe, nie zmieniło to nic w odczuciach klamkowych. Starłem jeszcze olej hamulcowy zmywaczem, żeby nie lepił się do niego brud. Zaraz wrócę do tego koła tylniego, ale najpierw zajmę się przednim, czyli tą rdzą na nyplach i wymienię jedną szprychę, bo no co to ma być, żeby były tak zardzewiałe nyple? Muszą być one jakiejś słabej jakości. No w rowerze, za który oryginalnie kosztuje 7, 7, 8 tysięcy, zawsze na czymś oszczędzają. Skoro dali takiego dobrego dampera, to oszczędzili akurat na nyplach. Są to tak naprawdę grosze dla nich, nie wiem czemu tak postępują, ale no wymienię nyple, żeby ten rower był porządny, bo nie mogę patrzeć na tą rdzę tutaj. Co to ma być? Jednak gdy przyjrzałem się temu paskudztwu, doszedłem do wniosku, że to może nie być tylko rdza wywołana po prostu jazdą. Może chodzi o mleko, którym jest zalana ta opona i druga, ale tutaj musiała się pojawić jakaś nieszczelność, dlatego trzeba to sprawdzić. Patrzcie, jak to wygląda tutaj w środku, jakby ktoś miał rozwolnienie po owsiance, ale jest sucho. Sucho to znaczy, że nie ma tutaj już płynnego mleka, które w razie jakiegoś przebicia opony nie załatałoby już tej dziury, czyli trzeba byłoby tak czy siak to zrobić. Wiemy, że w tylnym kole też to trzeba zrobić, a sprawdzę teraz szczelność właśnie tej obręczy.
No widać, że tutaj jest takie wgłębienie. No i właśnie ten nypel jest tutaj cały zabrudzony. Także trzeba będzie wymienić zdecydowanie tą opaskę. No i teraz ją jeszcze bardziej rozwaliłem, zdejmując oponę. Więc zamiast nypli będę wymieniał tylko taśmę. Będzie to raczej tańsze, no i przy okazji mniej roboty, bo wymiana każdego nypla byłaby męcząca. Za to wyczyszczę każdy brudny nypel i wymienię tylko jedną szprychę, którą zamówię. Wymienię ją na żółtą. W wyścigach jest to przydatne, aby szybciej znaleźć wentyl, ale w rekreacji nie ma to dużego znaczenia. Dla mnie to po prostu doda wizualnego, fajnego efektu. Teraz sprawdzę, czy da się coś zrobić z tą sztycą regulowaną. Jak widzicie, ona jest troszkę ruchoma. Prawdopodobnie to jest taka charakterystyka po prostu tej sztycy. Niektóre tak mają. Nie jest to droga sztyca. Spytałem byłego właściciela, dlaczego nie poszedł z tym na gwarancję. Powiedział, że był. Powiedzieli, że nic nie mogą mu z tym zrobić, więc odpuścił. No i teraz mam taki problem. Nie jest to jakieś przeszkadzające w jeździe, ale jednak kurczę irytuje mnie samo to, że jest ten luz. Wyjąłem tą sztycę i niestety nie zauważyłem nigdzie możliwości jej regulacji. Uważam, że lepiej jest ją zostawić, aż się po prostu zniszczy i wtedy kupić nową, bo bez sensu, skoro na razie dobrze działa, bez sensu kupować nową, a ten luz jest na razie do zaakceptowania. W cenie 4600 zł za ten rower dostałem także kask Giro, właśnie taki enduro, który jest mega duży, nie wiem na jaką to jest głowę. Jestem na najbardziej zaciśnięty, a i tak mi lata, także myślę, że go wystawię na przykład za jakieś 150 zł, na pewno nie był on dużo jeżdżony, a fajny kask, także jeśli ktoś ma duży łeb, to może ode mnie kupić. Dostałem zestaw kluczy Torxa, dwie dętki, ponieważ właściciel wymieniał dętki na system bezdętkowy zalany mlekiem właśnie tym. Dostałem smar Momum, który jest no dosyć drogi, dwa bidony i smar w sprayu. A na dodatek dostałem taką torbę podsiodłową razem z lampką, a w niej są zestaw do łatania właśnie opony i systemu bezdętkowego. Dostałem jakieś gumki, co to jest? Łyżki do opon, lampki na przód i tył, jeszcze jakaś stara skarpeta. Także no widzicie, bardzo fajny zestaw jak na taką kwotę, a na dodatek mam tu oryginalną książeczkę, żeby nikt mi nie zarzucał, że ten rower jest kradziony, razem z paragonem zakupu i wszystkimi instrukcjami i naklejkami. Także jeśli podsumować wartość tych rzeczy, to wychodzi jakieś 200-300 zł i sam rower wychodzi mi za 4400 zł. Myślę, że ten rower będę mógł po przeróbkach sprzedać za 5,5 tysiąca. Jak był nowy, to kosztował 7, 7,5. Widziałem, że jeden z naszych widzów kupił go za 7,5. A teraz przechodzimy do bezpieczeństwa na drodze, bo chcę Wam pokazać Wasze dzieła sztuki związane z oświetleniem roweru.
Ostatnio znalazłem bardzo fajną infografikę, która mówi, jak bardzo jesteśmy widoczni na drodze, uwzględniając nasz kolor ubioru. I jak widzicie, na przykład jeśli jesteśmy ubrani na czarno i jest duży ruch, to jesteśmy praktycznie niewidoczni. Kiedy są warunki zimowe, kiedy pada śnieg na samochody, kiedy trzeba wycieraczkę uruchomić, jesteśmy ubrani na czarno bez żadnego oświetlenia, nawet w dzień, to jesteśmy po prostu zagrożeni na drodze. Dlatego z blogiem rowerowym promujemy bezpieczeństwo na drodze i zachęcamy do tego, żebyście korzystali z oświetlenia także w ciągu dnia. A jeśli chcecie, żeby wysłali Wam takie naklejki promujące bezpieczną odległość między samochodem a rowerem 1,5 metra, to piszcie do blogu rowerowego, macie link poniżej w opisie pod filmem i dostaniecie właśnie je takie za darmo. Także dziękuję Wam za oglądanie, subskrybujcie ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Jak widzimy, robimy tutaj coraz droższe i fajne rowery i zapraszam Was do naszego sklepu rowelas.pl. Zobaczcie ten zestaw do mycia roweru, gdzie macie ode mnie rabat minus 10 zł i mamy świąteczną okazję, może znajdziecie tam coś dla siebie, może dla swoich bliskich. Widzimy się za tydzień, miłego grudnia, zabawy w śniegu, na razie.